Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Wodnika w horoskopie na marzec 2023 roku. Jeżeli jesteś nową osobą na tym kanale, to witam Cię bardzo serdecznie i zachęcam do subskrypcji mojego kanału, abyś była ze wszystkim na bieżąco i abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi drodzy, że horoskop, który ja dla Was przedstawiam, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje tutaj porady indywidualnej, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. A teraz zaczynamy. W tym miesiącu zrobimy sobie taki wielki układ, w którym będą zawarte wszystkie sfery życia, jakie są tylko możliwe dziedziny. Także jeżeli chcesz dowiedzieć się każdego szczegółu, jaki Ciebie, drogi wodniku, może w tym miesiącu czekać, to serdecznie zachęcam Cię do oglądania tego filmu do samego końca. A teraz patrzymy wodniki i marzec 2023 roku. Wodniki. Pierwsza karta będzie tutaj kartą opisującą Waszą energię, w jakiej się aktualnie znajdujecie. Następnie będzie karta mówiąca o finansach. Kolejna to komunikacja, relacje międzyludzkie i najbliższe otoczenie, dom i rodzina, potomstwo oraz przyjemności, zdrowie, uczucia, emocje, miłość, ale także sprawy oficjalne, niebezpieczeństwo w tym miesiącu, podróże, ale także egzaminy i szkolenia, praca, kariera zawodowa, przyjaciele, sprzymierzeńcy, osoby pomagające i to, co jest narzucone przez los dla zodiakalnych wodników w tym miesiącu. Dobrze. Popatrzmy, co tutaj zrobić, aby te karty były troszeczkę lepiej widoczne. O, może tak posuniemy. O, teraz będziecie wszystko dobrze widzieć. No dobrze, to możemy przejść do interpretacji. Wasza obecna energia.
Jesteście teraz w energii karty szóstki denarów. Moje drogie wodniki, wy tutaj ewidentnie teraz liczycie na jakieś pieniądze, chcecie otrzymać jakieś pieniądze, gdyż co dla niektórych wodników sytuacja finansowa jest teraz bardzo dobijająca i zła z różnych czynników losowych. Ale o tych finansach może powiemy sobie za chwilę. Mam tutaj pokazane, że wiele od siebie dajecie, ale też możecie być w tym miesiącu wykorzystywani przez ludzi w waszym otoczeniu. Bo ja mam tutaj pokazane, że temu dacie, tamtemu dacie, tej pomożecie, tutaj mamie, tutaj siostrze, tutaj synowi, tutaj koleżance i przez to te wasze finanse są złe. A też nie macie tutaj tak dużo pieniędzy, aby móc nimi aż tak bardzo operować. Ogólnie jesteście w takiej dość zharmonizowanej energii, ale na te finanse na pewno musicie zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi właśnie o te pieniądze, to ja mam pokazane, że jakaś taka nieprzyjemna sytuacja od losu w marcu się tutaj pokazuje. Nagle może stracicie jakieś źródło dochodu, albo nagle jakieś czarne chmury nad wasze finanse tutaj przychodzą. Pilnujcie pieniędzy, aby nikt wam tutaj nic nie ukradł, aby żadnej takiej nieprzyjemnej sytuacji tutaj nie było, gdyż karty tarota mówią, że musicie bardzo, ale to bardzo w tym miesiącu uważać na pieniądze. <clears throat> No, finanse są tutaj na pewno sferą życia, która może wam bardzo dokuczyć. Komunikacja i relacje międzyludzkie. <clears throat> Jeżeli chodzi o te relacje międzyludzkie, to ja mam tutaj pokazaną jakąś kobietę, blondynkę bądź rudą, która będzie wam bardzo mocno pomagała, na którą możecie liczyć i będzie was tutaj bardzo mocno wspierać. A jeżeli chodzi o komunikację waszą w tym miesiącu, to ja mam pokazane, że wy, moje drogie wodniki, będziecie tutaj dominowały. Czyli jeżeli z kimś będziecie rozmawiały, to będziecie chciały za wszelką cenę, aby wasze było na wierzchu. I to jest tutaj bardzo mocno pokazane. Dużo intensywnej komunikacji przy was na pewno jest. I na samotność narzekać na pewno nie będziecie musiały. <clears throat> Dom i rodzina. Jeżeli chodzi o dom i o rodzinę, ja mam pokazane jakieś sprzeczki, kłótnie i konflikty. Prawdopodobnie jakieś nieporozumienia na tle różnic poglądów. Być może ty i twoi współmieszkańcy, domownicy różnicie się poglądami, bądź macie inne zdanie. Ja mam tutaj pokazane, że mogą być przez to jakieś konflikty. <clears throat> Ale również mam tutaj pokazane to, że siła złego na jednego, tak jakby wszyscy w twoim domu byli przeciwko tobie.
Również mam tutaj pokazaną bardzo napiętą atmosferę i takie nieporozumienia między tobą, na przykład twoim partnerem, twoim rodzicem, twoim dzieckiem. Coś takiego jest tutaj bardzo mocno pokazane i bardzo mocno się tutaj rysuje. Napięta atmosfera w domu, ale nie tragiczna. Nikt się, słuchajcie, nie wyprowadzi, także jest dobrze. <clears throat> Dalej tutaj mamy przyjemności, ale także potomstwo i dzieci. Zacznijmy sobie od tego potomstwa i od dzieci. Jeżeli masz to dziecko, jeżeli masz to potomstwo, karty Tarota pokazują, że mogą być tutaj jakieś problemy prawne przy twoim dziecku. Może twoje dziecko mieć tutaj jakiś problem prawny, zwróć na to szczególną uwagę. Ale dla takich wodników, które mają małe dzieci, a przynajmniej takie, które się jeszcze uczą, edukują do 25 roku życia, czy nawet do 26 roku życia, karty Tarota pokazują mi tutaj to, że będą zdane jakieś egzaminy, ukończone jakieś szkolenia, zdane kursy. Coś takiego jest tutaj pokazane, że twoje dziecko odniesie jakiś sukces. Jeżeli chodzi o przyjemności dla ciebie, drogi wodniku, no to tutaj ewidentnie sprawy oficjalne pokazują się w dużym plusie. Mam tutaj pokazane to, że możesz wygrać jakąś sprawę sądową, możesz załatwić jakieś sprawy związane z dokumentacją. Coś takiego bardzo mocno i bardzo wyraźnie się tutaj przy tobie w tym miesiącu, mój drogi wodniku, pokazuje. Zdrowie. <clears throat> Jeżeli chodzi o to zdrowie, to ja mam tutaj pokazane przede wszystkim to, że dużo nerwów przy was jest i wszystkie choroby i dolegliwości związane ze stresem. Na to musicie przede wszystkim zwrócić uwagę. Ja mam pokazane, że jakieś takie nerwowe sytuacje przy domu, nerwowe sytuacje przy finansach bardzo źle wpływają na twoje zdrowie. No i tutaj zdecydowanie musisz się uspokoić. Nie wiem, może pić sobie jakieś ziółka na uspokojenie regularnie, bo zioła to działają tylko wtedy, kiedy zażywacie te napary regularnie, tak? To nie jest tak, że sobie raz wypijecie albo jeden tydzień i już liczycie na efekty. To musicie minimum miesiąc stosować, aby one zaczęły działać. Wszystkie dolegliwości w zdrowiu związane z tutaj stresem, nerwami i układem nerwowym. Dalej mamy tutaj sprawy administracyjno-oficjalne, urzędowe, a także miłość i związki. Jeżeli chodzi o te sprawy administracyjno-sądowniczo-urzędowe, <clears throat> to mi tutaj karty Tarota pokazują to, Że one powinny być pozytywnie załatwione, tak jak zostało powiedziane to wcześniej, i możecie tutaj dostać jakieś pieniądze, na przykład odszkodowanie, pieniądze, które wam się tutaj należą, coś takiego jest tutaj pokazane w takim stopniu, że też ta sytuacja finansowa będzie tutaj mogła ulec poprawie i lekkiemu podreperowaniu, także jak najbardziej. A jeżeli chodzi o miłość, na którą tak na pewno czekacie, single, singielki, czy macie szansę na znalezienie miłości? Macie szansę na znalezienie miłości, ale to dlatego, że wy jesteście w tym miesiącu otwarte na znalezienie miłości. Pomimo jakichś tam przeciwności losu, ja mam pokazane, że single rzeczywiście tak z serduszka, szczerze chcecie przyciągnąć jakąś nową osobę do swojego życia i macie tutaj szansę kogoś takiego przyciągnąć. Macie w sobie bardzo dużą dozę miłości, dużo takiej energii miłości, poprzez co macie możliwość obdarowania też kogoś taką szczerą miłością, troską i szeroko pojętym zaopiekowaniem. Natomiast jeżeli chodzi o osoby w związkach, nadal będziesz w związku ze swoim partnerem, ze swoją partnerką. Nic złego się, drogi wodniku, tutaj nie wydarzy. Ja mam pokazane, że tutaj kobieta w związku będzie bardzo czuła, bardzo delikatna i bardzo opiekuńcza, także jeżeli ty jesteś kobietą, no to zdecydowanie mam pokazane, że wielką miłością obdarzysz swojego partnera i może nawet będziesz miała takie wrażenie w tym miesiącu, że ty więcej emocjonalnie dajesz do tej relacji niż twój partner. To mi się dość mocno tutaj rysuje. Zwróć na to uwagę. Dobra relacja będzie między tobą a twoim partnerem, tylko jedynie zwróć uwagę na to, aby tutaj większa była równowaga, bo ja mam pokazane, że ty dajesz bardzo dużo emocji, a twój partner jest bardziej chłodny i tobie jest za mało tej miłości, tobie jest za mało tych uczuć. Na to musisz tutaj szczególną uwagę zrobić, bo jeżeli tego nie zrobisz, no to nigdy nie będziesz w pełni usatysfakcjonowana ze swojego związku. Och, i co tutaj wypadło? <laughs> A no właśnie, widzicie, jeszcze tutaj wisielec nam wypadł, który mówi nam tutaj o tym, że twój partner jest w takim zawieszeniu emocjonalnym i nie daje tobie tej miłości, poprzez co ty czujesz się troszeczkę pokrzywdzona. Porozmawiaj ze swoim partnerem, tak szczerze, z serduszka, na spokojnie, nie tam, że z nerwami, bo wiecie, nerwy to się bierze w konserwy. Jak podchodzisz do kogoś z nerwami, to ta osoba najczęściej też się denerwuje i wychodzą wtedy kłótnie, sprzeczki i konflikty. Czasami trzeba wyjść po prostu tak szczerze z pozycji serca do drugiej osoby i tak szczerze porozmawiać, usiąść z tym partnerem i powiedzieć: słuchaj mój drogi, no brakuje mi tego, tego i tego, ale dobre jest to, to i to. Może warto byśmy nad tym popracowali. Królowa Kielichów jest energią dojrzałą, jest energią tutaj miłosną. Także tutaj trzeba dojrzale podejść do miłości i wtedy wszystko pięknie się poukłada i na pewno będziecie bardzo zadowolone ze swojego związku.
Przeszkody, na co uważać, niebezpieczeństwa. Jakiś taki impas, blokada jest tutaj niebezpieczeństwem, ale też duża doza nerwów właśnie w tym zdrowiu. Mam takie wrażenie, że ty jesteś osobą trudną do diagnozy w tym miesiącu. Ciężko tutaj zdiagnozować lekarzom ciebie w tym miesiącu i właśnie przez to mogą być tutaj jakieś problemy. Na pewno niebezpieczeństwem jest zła diagnoza lekarska i zażywanie złych leków, które nie są do twojego stanu dobrze dopasowane. Zwróć na to uwagę. <clears throat> Szczególnie jeżeli leczy cię tutaj rudy mężczyzna o kolorze włosów rudym. Ja mam tutaj pokazane to, że on jest lekarzem, który nie pomaga tobie dobrze. Może dla kogoś innego jest dobrym, no dla ciebie on tutaj nie jest dobry. Zwróć na to szczególną uwagę. No i właśnie jeszcze w blokadach są pokazane jakieś takie troszeczkę problemy komunikacyjne jako niebezpieczeństwo, złe zrozumienie, no i też problemy z komunikowaniem się z kimś bliskim. Na zasadzie tego, że nie możesz się do kogoś dodzwonić, ktoś nie odpisuje na twoje SMS-y, wiadomości, maile i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Egzaminy, szkolenia i podróże. Zacznijmy od tych egzaminów i od szkoleń, gdyż one pokazują się bardzo dobrze. As mieczy jest kartą, która mówi o zwycięstwie, o tym, że zdasz egzamin poprzez naukę i poprzez to, że bardzo mocno się do tego przykładasz i poprzez to, że jesteś bardzo inteligentną osobą i łatwo chłoniesz wiedzę z danego tematu. Także jeżeli chcesz zdawać egzaminy w tym miesiącu, jest to świetny czas, drogi wodniku. Zrób to, gdyż naprawdę warto. Natomiast jeżeli chodzi o szkolenia, jeszcze tutaj powiem, świetny czas w marcu na rozpoczynanie szkoleń. Będą to szkolenia, które zakończysz z bardzo dobrym wynikiem i będą dla ciebie bardzo pozytywne. Zrób to. A podróże i wyjazdy. Podróże i wyjazdy. Cóż ja wam tutaj mogę powiedzieć? No, nie widzę tutaj jakichś dalszych podróży, nie widzę tutaj jakichś dalszych wyjazdów, ale mam tutaj pokazane planowanie podróży i załatwianie dokumentów, papierów związanych z podróżami. Coś takiego jest tutaj pokazane, że jeszcze nie ma podróży, ale jest możliwość załatwienia spraw oficjalnych, tych przed podróżą i na to jest bardzo dobry miesiąc. Kariera, praca, sfera zawodowa.
Jeżeli szukasz pracy, drogi wodniku, to ja mam tutaj pokazane, że jak najbardziej masz szansę znaleźć nową pracę i to taką dobrą, zadowalającą ciebie. Nowa praca w nowym zawodzie. Jak najbardziej. Masz szansę na znalezienie nowej pracy, nie zmarnuj tego. Będzie to dobra praca, będzie to praca satysfakcjonująca i będzie to praca, która da tobie wiele radości. Także jak najbardziej, drogi wodniku, idź w tę stronę, idź w stronę nowego, idź w stronę słońca oczywiście. Natomiast jeżeli chodzi o osoby pracujące, to nadal będziecie pracować i mam tutaj pokazane, że po jakichś takich ciężkich, energetycznych sytuacjach w miejscu pracy będzie poprawa i po burzy przychodzi słońce. Tutaj <clears throat> może być tak, że wcześniej, na przykład w lutym, były jakieś nerwowe sytuacje, one się poprawią w tym miesiącu. Albo na początku marca będą jakieś takie nerwowe sytuacje i one się bardzo szybko tutaj poprawią i ty pozytywnie z nich wszystkich sobie powychodzisz i będziesz bardzo zadowolona, będziesz bardzo tutaj się z tego powodu cieszyć. Ale również mam dla Ciebie, drogi wodniku pracujący, taką informację, że jakieś nowe osoby w miejscu pracy się pokazują. Twoja sytuacja jest bezpieczna, ale jakiś zupełnie nowy pracownik w marcu pojawia się w Twojej pracy. Przyjaciele. No jeżeli chodzi o przyjaciół, to ja mam tutaj pokazane, że na przyjaciół możecie liczyć, będą przy Was przyjaciele, pomimo nerwowej atmosfery przyjaciele Was nie opuszczą i mam wrażenie, że z przyjaciółmi, ze znajomymi, z koleżeństwem, czy nawet też z osobami, które z Wami pracują w pracy, będziecie się tutaj lepiej, drogie wodniki, dogadywały niż z rodziną i z domem, gdyż tutaj jest pokazane, że szczera rozmowa jest przy przyjaźni. Szczególnie ważna będzie dla Ciebie tutaj szczupła blondynka, która jest Twoją przyjaciółką. Ona bardzo Ci pomoże, ona bardzo cię tutaj wesprze i zrozumie każdy Twój problem, także jak najbardziej możesz liczyć na taką osobę, ale również mam tutaj pokazane to, że jakaś kobieta z przeszłości, z dawnych lat, odzywa się do Ciebie i chce znowu nawiązać kontakt. Nie wykluczam tego, że będzie to osoba nawet z lat dziecięcych, na przykład jakaś sąsiadka, z którą dawno temu mieszkałeś, mieszkałaś. I sytuacje narzucone dla Was przez los. Jeżeli chodzi o te sytuacje narzucone na Was przez los, moje drogie wodniki, coś tutaj definitywnie musi się zakończyć i Ty nie powstrzymuj tego. Nie powstrzymuj energii transformacji. Jeżeli coś ma odejść w tym miesiącu z Twojego życia, to puść to. Nie trzymaj na siłę, bo jeżeli będziesz cokolwiek chcieć trzymać na siłę, to to będzie już, za przeproszeniem, gniło i nic dobrego z tego nie wyjdzie. Jeżeli cokolwiek, czy ktokolwiek będzie chciało albo będzie chciał odejść z twojego życia, pozwól mu odejść. Nawet jeżeli na początku będzie to dla ciebie bolesne, to powietrze, atmosfera się oczyści i po prostu ty odżyjesz. Będziesz się lepiej wtedy czuć.
Ślicznie dziękuję, moje drogie zodiakalne wodniki, za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, to proszę zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli dotrwaliście do końca tego długiego filmu, to bardzo Was proszę, zostawcie serduszko w komentarzu, abym wiedział, że oglądacie horoskopy do samego końca. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. W razie potrzeby zapraszam do kontaktu prywatnego, indywidualnego. Trzymajcie się, udanego miesiąca. Pa, pa.